Me sami Fabiański wraca. To nie jest złota rybka, która spełnia la życzenie. To bramkarz, który ciągle kopie piłkę, mimo że wiek już trochę szepcze, la odpocznij. West Ham zrobił ruch jak koneser starych win. Wziął coś, co dojrzewało, ale wciąż smakuje. Dobry zawodnik, silna osobowość i mam nadzieję, że rękawice nie będą więcej zbierały kurzu. Fabiański w zespole? To jest jak zachęta do horroru. Początek sezonu strach, a on wraca, by przykryć błędy młodszych. Zlatan szanuje takiego gościa. Choćbyś miał osiemdziesiąt lat, jeśli cały czas bronisz, jesteś nieśmiertelny. I niech mi nikt nie gada, że to rola drugiego bramkarza. Bycie Fabiańskim to deklaracja. Ja wam powiem tak, jakby to wszystko działo się w Polsce, to już byśmy mieli komisję sejmową i konferencję lewego w Karpaczu. Ale co tu gadać? Piłka to kabaret, a my w pierwszym rzędzie z piwkiem.